Te pogodowe anomalia dotarły również i do Malty. Przed dwoma dniami był najchłodniejszy ranek w historii od 16 lat, tylko 3 stopnie, ładne rozegranie i świetna interwencja teraz Matyska przed szansą gospodarzy. Jak mówiłem, grali przed tygodniem, przygotowują się, sprawiając niespodziankę, wygrywając z Bośnią i Hercegowiną, przygotowują się do pojedynku z Jugosławią. Polacy. Szukał tutaj okazji do przejęcia piłki Wojciech Kowalczyk, który głównie martwił się tym, że długo nie dolatywał jego bagaż, to Maltańczycy mieli jak do tej pory dużo bardziej dogodną sytuację do objęcia prowadzenia w tym meczu niż Polacy. Nam brakuje trochę dokładności, teraz może jest szansa i znakomita interwencja. W ostatniej chwili Barry'ego wybijają obrońcy drużyny Malty, a strzelał Michalski. Przyczajony do obrony, no i zobaczymy. Chyba Tomasz Hajto, który jest obdarzony tutaj najmocniejszym strzałem w naszej drużynie. Zobaczymy, jest tam Brzęczek, Kowalczyk. Popatrzmy, czy zobaczymy 999 bramkę, a tymczasem zaskoczenie, niewiele brakowało, a więc nie ma bramki, będzie tylko rzut wolny, rzut rożny. 29 minuta, było to 60 sekund szansy na objęcie prowadzenia w tym meczu. Polacy, Kowalczyk, umiejętnie stopowany przez obrońcę, ale czysto. Wychodzi Buttigieg, który jest faulowany od rzutu wolnego Maltańczycy. Za to powtórka sytuacji, którą miał Jacek Bąk. No, trzeba przyznać, że Barry jak na czwarty występ w reprezentacji spisuje się bardzo dobrze. Matysek ma dużo większy staż Barry. Umiejętnie bronił, teraz błąd. Trzeciak, dobrze tam się zastawił. Mirosław Trzeciak. Gdzie są partnerzy? Trzeciak sama próbował tutaj w krótki róg, ale piłka jednak w boczną siatkę. No i wciąż 0-0.
Tymczasem Agius opuszcza boisko. A to powtórka sytuacji Trzeciaka. Mają rozciągać, grać dokładniej Brzęczek, ale przydałaby się bramka. Kowalczyk, indywidualna akcja, powstrzymany przez Hajtę zamiast przez maltańskich obrońców. Teraz nasi stosują ten pressing, który przynosi efekty. Brzęczek do Trzeciaka, będzie szansa, choć rozskoczyła mu piłka. Trzeciak, ostry kąt, Barry ofiarnie na rzut rożny. No kolejny raz Barry tutaj zyskuje brawa od 700 kibiców drużyny Malty. Około 5 minut do końca pierwszej połowy. Przewaga wyraźna polskiej drużyny jest Camilleri. No ładnie rozegrany ten stały fragment, ale jak mówiłem, na innym etapie przygotowania reprezentacja Malty, ona swój eliminacyjny pojedynek pierwszy w tym roku z Jugosławią rozgrywać będzie za tydzień. Teraz błąd, no i przed szansą Maltańczycy, słupek ratuje polską reprezentację, pogubili się nasi kompletnie. No nie można sobie pozwolić na tego rodzaju dekoncentrację, bo to oczywiście może srodze się zemścić. Teraz mieliśmy troszkę szczęścia, a młodziutki debiutant Mifsud nie wykorzystał tej sytuacji. No, błąd Polaków, Sowi, siadaczka, dobre rozciągnięcie. Wreszcie zaczynamy grać swoje. Świerczewski. Teraz Czereszewski, no niewiele brakowało. No ale co to znaczy jednak zgranie w drużynie, choć nie wszystko jeszcze wychodzi, potwierdza ta druga połowa, kiedy ci, którzy raczej są podstawowymi graczami, pojawili się na boisku, ta gra układa się inaczej. Choć dużo więcej tych sytuacji wypracowaliśmy w pierwszej połowie, ale jak do tej pory żadnej z nich nie wykorzystaliśmy. Tego, czego można żałować, no to wygrania, ale może uśmiechnie się szczęście do nas w końcowych sekundach. Ryszard Czerwiec na pole karne, Polacy 1-0. No i jakbym przepowiedział. Proszę, a więc jednak sprawiedliwości staje się zadość, zasłużyliśmy na tę bramkę. No i gratuluję Tomkowi Kłosowi, który potrafi wykorzystać moment taki jak ten i kiedy sędzia odgwizduje 90. minutę, polska reprezentacja po tym zagraniu i pięknym wyjściu w górę tutaj Kłosa prowadzi 1-0. I kończy ten mecz 1-0. A więc mamy wszystko, co chcieliśmy. No może nie takie emocje, ale tak jak mówiłem, to dopiero początek sezonu i nasza reprezentacja na tę wygraną zasłużyła, a tym bardziej warto pogratulować piłkarzom, że postarała się o nią w 90. minucie spotkania. Duże brawa dla Polaków.